Siemanko, po raz... nie pamiętam. Dziś pokażę wam perełeczkę. Kolejną perełeczkę. Wybarwioną perełeczkę. Mnie wzięło ostatnio, powiem wam, na wybarwione banany. Maurelii to jednak robi robotę. To jest no najlepiej praktycznie sprzedawany bananowiec w tym roku. I nie ma co się tutaj oszukiwać. Ale udało mi się dorwać od Krzysztofa. Pozdrawiam, Krzysztof, oczywiście. Ciebie, jak zawsze. Musa sumatrana zebrina rojo. No dobra, zebrina rojo. To jest jakiś bełt. Ponoć akuminaty z jakimś bananowcem, nie powiem wam dokładnie jakim, bo zapomniałem. Rośnie do 3 metrów. pH gleby toleruje od 5,5 do chyba 7,5. Tyle wyczytałem, ale tak za dużo informacji to o nim nie ma. Także będziemy go traktować jak perełeczkę jakąś, nie? A tam rośnie, patrzcie, ten, odżył trochę. Aruna halensis i wyszedł pierwszy odrost. Ale nie od nim dzisiaj. I teraz słuchajcie, jaka sprawa wyszła z tym bananowcem. Już go pokazuję. Przyszło to z tej strony, jak widzicie, to. Tu zaczął rosnąć, zdechło, ale jak to potrafi sobie bananek zrobić, psikusa. No i puścił sobie z korzonka i poszło sobie do bokiem. I tak jak obiecałem, że jak wyjdą dwa liście, no to nagram film. Tak więc pokażę wam, kurde, jakie on ma kozackie liście. Mnie po prostu robi takie coś wrażenie. I to konkretne wrażenie. Nie wiem, jak ze słońcem będzie widać. Kurde. O, patrzcie. Tak wygląda. Potrafi być nawet wybarwiony i dwumetrowy i nawet duży potrafi być wybarwiony, ale pamiętajcie, tym starszy bananowiec, tym więcej wymaga nawozu, żeby też pokazał swój pazur w kolorach. Tak jak te tutaj listki, no. Widziałem u Krzysztofa, jak ma wybarwione liście. Kto chce, niech sobie zobaczy. Kurde, Krzysztof, jak ty masz ten twój kanał? Ale dziura w bani. Dobra, podlinkuję pod filmem. Za dużo filmów tych różnych oglądam, kurde. A może sobie jeszcze przypomnę, to powiem. Oczywiście nie ma to jak sobie zjeść pomidorka o tej porze roku swojego. <laughs> Zobaczcie. Zobaczcie, ile pomidorów jeszcze. <laughs> Cały czas rosną. To jest, kurde, życie. Cały czas rosną pomidorki. Także widzicie, piękny bananowiec. No nie ma co tutaj ukrywać. Czekałem po prostu, aż podrośnie, bo marnie wyglądał. No ale udało się.
Co z zimowaniem? Patrzcie, jakie wilki pomidorów znowu. Co z zimowaniem? Będzie stał tu na półce. Aktualnie jest doświetlany od godziny chyba około 17 do 20. Tym oto LEDem. Wpiszcie doświetlanie roślin, też znajdziecie. Fun Palm, przypomniało mi się. Na YouTubie, Fun Palm. <laughs> No i nie wiem, czy ta lampa coś dała, szczerze, bo przecież jeszcze sporo jest słońca. O, zapomniałem wam pokazać pod spodem. Zobaczcie, kurde, wybarwienie pod spodem. Co się dzieje? No luksus. Tak samo ten. O. O, aż ostrość sobie uciekła, jest. Także widzicie. Piękny bananowiec. Mam nadzieję, że przetrwa. Ale to pożyjemy, zobaczymy. Przy okazji kufliczek z boku i kaliandra. To wiecie co? Ktoś mi tam określił ostatnio, że to wygląda jak światłowód. Jest coś w tym, światłowody tak świecą, <laughs> kurde. Zobaczcie. No prześlicznie to wygląda. Prawie bezobsługowa roślina, tylko trzeba ją podlewać jak każdą, nie? No. Muszę znowu zakosztować sobie pomidorów. Nie mogę z tych pomidorów. No zobaczcie, październik. Cały czas kwitną. Będzie dobrze. Będzie co jeść. No. Dobra. To na tyle na ten odcinek. Proszę ja was, przesympatycznie widzowie najlepsi. Oglądający Stalewiaczka. Zobaczymy jeszcze na jakieś 1,5 metra, ile mamy stopni tutaj dzisiaj. 32 stopnie na 1,5 metra. O Bożeż ty mój. No trochę ciepło jest. Bananki dojrzewają. Za niedługo będą znowu nasionka. No, tylko z 600 nasion powinno być, z tego nie więcej. Także będzie spoko. Objawa to już o, kwitnie, liście się łamią. Ale będzie dobrze. Będzie dobrze. No, to tyle na tą chwilę. Nie czuję, że rymuję. Kurde, żebyście tam mogli zobaczyć tego liścia na żywo. Bo ze mną... O, się wygiął. O, jest kolos. <laughs> Tak samo tutaj daj ja o następny. No bydlaki takie porosły w tej szklarni, że się w głowie nie mieści. No nic, trzeba iść po trochu dalej wykopywać rośliny do jakichś doniczek. O! Narybek! Za robotę się wzięłaś. Bardzo dobrze. <laughs> Dobra, na razie, trzymaj to się. 3, 2, 1.